Siemanko, będziemy robić tunel. Jest zaorane pole, zaraz będę je gruperował. Tunel znaczy taka folia, gdzie tam sobie będą rosły roślinki. Pokażę wam wszystko, jak to wygląda, jak to robimy.
Szklarnia z folii.
Sylwia mi będzie w tym pomagać. Będzie patrzeć się, jak ja to robię.
Tak, ja tu wszystko zaplanowałam, czy sobie nie przypłaszczę.
Zaorane pole jest, a ja idę zaraz do ciągnika.
Prawdziwy chłop ze wsi, proszę bardzo. Tu były takie kwiatki i mam nadzieję, że niczego tutaj nie przejechał, bo są pod ochroną.
Dobra, to mamy tu już wszystko podpięte. Gruber jest. Dla tych, co nie wiedzą, w takim sprzęcie nie byli, to tak. Kierownica jak w samochodzie, biegi. To nigdy nie wiem, jak włączyć, ale o tu jest takie te. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Licznik 150 na godzinę. Trąbnik odpala się inaczej. No i co? Szyba jest, dziura jest, ale to jako klimatyzacja działa, żeby był przewiew. Przejedziemy ten kawałeczek. Taki przycisk. Pokażę, o tutaj, o. Się go wciska i działa elegancko. Biegi są, tu są biegi takie do orania i są, żeby jak się chce ścigać, no to jest żółw i zając. Jak chcemy sportowy rzucić tryb, to na zająca przekładamy, czyli do dołu, no i do góry, tak jak teraz, do orania, to żółw jest. I o, z pierwszego pali, jedziemy! Kobita w polu. Mówiłem jej, żeby gumowce założyła, to nie.
To było mi powiedzieć wcześniej, bo niestety nie zaopatrzyłam się.
No to i tak się gracuję.
Buty to buty, umyją się.
I pedał. No, ta umyje się. Może zrobisz resztę. No, takie jeszcze jest pogruberowane. Teraz trzeba zagracować, żeby jeszcze ładniejsze było. Że można było tu sadzić. No, słuchaj, to tak, mam folię. Teraz trzeba przenieść to. Nie wiem, czy dam radę. I zmierzę tą folię, czy to się nada. Bo kurczę, rozum mi to przyszło, ale jakoś mi się wydaje za krótka. No i nie ten kolor.
No samemu to chyba ciężko będzie. O, tu idzie. Cholera, jakby to nie takie długie było, to by przeniósł. No dawaj, jak pudzian. A se z kimś tam przeniesę później. No i co, to na długość będzie, ale to... Ja to pamiętam, że jak miałem kiedyś taką folię, też o tutaj w tym miejscu mniej więcej, to właziłem na nią i dziury robiłem, bo to się fajnie tak łapami przebijało. Na tą chwilę się o tak prezentuje. Ten, jak to się tam zwie? Nie namiot, tylko... Kurde. No, tunel. O, tu jest takie wbite. No i teraz będę kopał tutaj taki dołek, żeby folię to wsunąć. I zostało właśnie jeszcze nałożyć folię, no i później zasiać grządki. No tego jak folię nakładam, to chyba wam nie pokażę, bo to samemu nie zrobię. I kogoś z rodziny wezmę, oni to tak nie bardzo chcą się pokazywać w internecie i ja też ich nie chcę za bardzo pokazywać, więc sobie tutaj może... Powiem wam, kiedyś kopałem takie rowki, kiedyś kopałem przy obwodnicy. Robiliśmy takie, rozumita, takie siatki dla żab, żeby nie przeskakiwały. I one było tak na taką odległość może? One i tak przeskakiwały oczywiście. No i o tak się kopało kilkanaście kilometrów. Fajna, bo letka robota, nikt nie pilnował. Dobrze się kopie, ale sucha ta ziemia jak żarty z Strasburgera. A i niektóre moje też. Dobra, to wykopunem i wykopunem ten dołek, jakby to Batun powiedział. No i co, jak będzie dobrze, jak majster nic nie będzie narzekał, to folię naciągamy. Dzień dobry, witam was w ten piękny niedzielny poranek. Niedziela, dzień święty, również dla mnie, dlatego że zawsze w niedzielę sobie odpoczywam i mam taki tak jedyny dzień w tygodniu, gdzie nic innego nie robię. W sobotę zazwyczaj jest taki dzień pracy, a niedziela to jest dzień, gdzie się odpoczywa. I ja też zawsze to jest dzień wyłącznie dla mnie. I wam teraz pokażę efekt końcowy. Uwaga! Tam tararam! Więc tak się prezentuje tunel zwany folią.
Z zewnątrz. A tak jak mówiłem, sam tego nie nakrywałem, bo to lepiej z kimś robić, ale ogólnie nakrycie to, no, to takie najprostsze było, żeby to narzucić. To się narzucało tak. I to później się przykopało, żeby to się trzymało. A to najgorsze było z tymi drzwiami, ale to ja nie robiłem, tylko to mi tata robił, bo to majster. No, więc jak widzicie, tutaj są właśnie drzwiczki. To jeszcze dziurę tą sobie zakryję. Zapraszamy do środka. Ciepło jest? No, tak trochę cieplej niż na zewnątrz. No to co? To tak jak u siebie robić. Takie może nie za piękne oto. Posklejane takim taśmą szarą, ale to w ogóle najlepsza taśma jest. Ten silver tape to najsilniejsza taśma na świecie. Ja też wam polecam. Ludzie to nią rury sklejają, jak pęknie i cieknie. Helikoptery, rany postrzałowe. Tutaj też skleiłem. Co to? Woda leci skądś. Może to za ładnie nie wygląda, ale to nie jest do wyglądania, tylko do sadzenia. W ogóle powiem wam, że mi to ogólnie bardzo mało rzeczy przeszkadza. I jestem mało wymagający od życia i może dlatego jestem taki z niego zadowolony. Od siebie dużo wymagam, ale nie od życia. Takie rzeczy jeszcze, że tam coś jest, to niech sobie będzie. Czy tam, że brudny wyjdę gdzieś tam. No i co? Zostało teraz grządki zasiać. Różne, to też wam pokażę, jak będę siał. Jednak ciepło w tej folii, jak tak posiedzieć chwilę. Ciekawe jak w nocy. Bo może by tu można było siedzieć, w piecu nie palić, tylko tu by się chował. I już. No i co? No czuć różnicę i to sporą. No ogólnie spoko, no. Tak mi się wydaje. Kolor tylko ten, kurde, taki za bardzo męski. Tak jak się miałbym w to owinąć i na paradę miłości iść. Ale dobra, tam już. No, profesjonal zaślepka. Wciskamy. Się ma trzymać. A od jutra to chyba tu zacznę sobie sprzątać. Może to wam też pokażę. Ten syf cały. I taki plan jest, żeby tutaj letnią kuchnię zrobić. Pajęczyn, nie pajęczyn. Trzeba to wszystko posprzątać, omalować, wynieść najpierw przede wszystkim.
Więc tak, teraz przechodzimy do sadzenia tego, co tam trzeba zasadzić. Tutaj już jest pierwszy rządek zasadzony pomidorów. To są pomidory malinowe, bo będą z nich wyrastały maliny. I tutaj dwa pomidory czarne. I tu następny rządek. Teraz wam pokażę, jak to się sadzi, bo przed chwilą sam też uczyłem. I tak robimy, że wykopujemy najpierw dołeczek. Tutaj już mamy dołki. Teraz trzeba nalać do nich wody, żeby to namiękło. Tak po trochu wszędzie. Elegancko ziemia jest wcześniej gnojem nawieziona. A Sylwia pokaże, jak się robi dalej. Ach, jak niemowlaka. Żeby się odbiło.
Odchłysnął.
I
Pomidora.
wciskaj.
Trochę za bardzo jest przy samej wodzie.
Nie cisnąć.
Misili, nie urwałeś mu liścia.
To nic mu się nie stanie przez
Jesteś z siebie zadowolony. Wiem, nie pierwszy raz sadzę pomidory.
pierwszy raz.
Ty pierwszy raz jesteś w tunelu chyba.
Więcej, tak jak tu z tyłu. No i to są wszystkie elementy. Pyk, pyk. Trzeba czekać, aż będzie rosnąć. I teraz gracu, gracu
To jest są gracki, nie gracka.
robi Sylwia. Tam graczka to grabiami też można.
I gdzie chcesz ten?
Tu jeszcze będą ananasy i arbuzy.
O to pytam, gdzie chcesz, żeby one były dokładnie. Tu mamy jakiś piór.
No słoma, bo nawóz.
No wiem, ale...
No to dajcie znać, jak się wam podobała 60, oranie, znaczy gruberowanie, kultywowanie, sadzenie. No i tunel i w ogóle wszystko, jak tam u was leci na wsi w ogóle. I do zobaczenia do następnego razu. Hej!
Blonde boy's blowing up my phone. I think he's in love with me.